Cześć kochani, witam Was serdecznie na dorota.in. W tej chwili dobiega już powoli końca moja podróż do Melbourne. Za godzinę odjeżdża z dworca Southern Cross mój autobus, który zawiezie mnie na lotnisko do samolotu do Sydney. Tymczasem jeszcze mam godzinę, także pokażę Wam troszeczkę Docklands. Docklands to jest taki rejon, który jest położony właśnie niedaleko dworca Southern Cross. Można tutaj dojść piechotą, a z centrum można tutaj dojechać na przykład tramwajem. I jak twierdzi mój znajomy z Melbourne, Docklands to jest taka nieudana próba ze strony miasta zagospodarowania jakiegoś dodatkowego terenu. I wiecie co, myślę, że on ma rację, bo nie bardzo przypadła mi tutaj ta cała marina do gustu. Chyba jednak ta w Sydney jest ładniejsza, no ale może Wam się spodoba, także zapraszam do obejrzenia. Jeśli chcielibyście zobaczyć troszeczkę więcej moich relacji z podróży do Melbourne oraz z moich innych wypraw po Australii, zajrzyjcie koniecznie na dorota.in. Dzięki Wam serdecznie za to, że jesteście i do zobaczenia w następnych filmach.
Z dworca Southern Cross jest bardzo blisko do Docklands, wystarczy właściwie przejść wiaduktem nad torami i potem jeszcze kawałek ulicą. Dochodzi się do mariny i tutaj ciekawostka, bardzo różnorodna, troszeczkę taka nietypowa architektura, ale jednocześnie poza tym, że jest ruch samochodowy, to praktycznie nic się tutaj nie dzieje, ani nie widać ludzi, ani nie ma żadnych restauracji, miejsc, gdzie można by było spędzić wolny czas, to już lepiej jest w La Défense, ale na szczęście jakieś formy życia udało mi się tutaj znaleźć. Uciekam. Uciekam dlatego, że raz, że nie ma co tu robić, a dwa, że niedługo odjeżdża mój autobus na lotnisko. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!